Złom, dobry wieczór. Witam Was, moi drodzy widzowie, dwudziestego dziewiątego grudnia o godzinie dziewiętnastej szesnaście. Znak L R to firma, wiecie, w której działam sobie. <clears throat> Kupuję suplementy i polecam tą firmę. Jest taki charakterystyczny, bo R to ja mam Robert na imię, widzicie R, a L to taki widlak. Widlak, który chce podnieść Roberta do góry, widzicie? Zawsze lubiłem bawić się świeczkami, dołożyłem trochę wosku ze starej świeczki do nowej i tak to wygląda. <clears throat> Mój drugi kanał, Robert Kusiak, będę aktywował po nowym roku i tam będę działał z firmą L R, ponieważ zakończyłem już jeżdżenie, zakończyłem pracę w transporcie, dlatego że mam poważne problemy z chodzeniem i postanowiłem już się nie dobijać więcej w imię czyjegoś sukcesu. Postanowiłem zacząć działać na swój własny sukces. Także L R polecam. Pod filmami ostatnio ukazują się linki do sklepu, gdzie możecie dokonać zakupów, a po nowym roku, a także na moim drugim kanale o nazwie Robert Kusiak. Tam będą linki też do rejestracji w firmie L R. Kto chce mieć taniej, chce mieć swój numer jakby i mieć czterdzieści procent tańsze ceny, to może się zarejestrować, gdy będzie chciał. Ale nie o L R dzisiaj rozmawiać chcę z Wami, tylko o... Chcę podziękować Wam za odbiór mojego filmu porannego dobry. siedemset dziewięćdziesiąt wyświetleń, dziesięć godzin temu dałem film i ma. Chcę podziękować za nóż, który otrzymałem od widzów z Wejherowa. Bardzo dobry, ciężki, porządny, srebrny, <laughs> elegancki nóż. I to będzie nóż tylko do przyjemnych zadań, czyli do otwierania różnych przesyłek, paczek i tak dalej, które być może otrzymam w nowym roku też. A dzisiaj otworzymy ostatnią w tym roku przesyłkę. Ostatnią przesyłkę otworzymy, którą otrzymałem od Sławka z Wielkopolski. Jest tam koperta. Sławek zapłacił dziewięć złotych trzydzieści groszy, żeby wysłać mi poleconym, y, prezent. To jest prezent chyba na urodziny, albo taki na święta ogólnie, <clears throat> za który jestem wdzięczny Ci, Sławek, i pokażę Wam, y, kanał Sławka. Pokażę Wam, jest to ten kanał.
Sławek lubi transport, a szczególnie autobusy. Ja też autobusy lubię i kibicuję mu, aby chciałbym, żeby miał dużo więcej subskrypcji niż siedemdziesiąt dziewięć, może do końca roku będzie miał sto, kto wie, to wszystko zależy od Was. No i <clears throat> przejdziemy do otwarcia. Ja wiem, co jest w tej kopercie, ale Wy nie wiecie i dlatego trzymam Was troszeczkę w napięciu, abyście wytrwali do końca i zobaczyli. Będzie też pytanie z tym związane, z tym, co się znajduje w środku. A teraz dokonamy cięcia, a żeby sobie biurka nie pociąć, no to użyję takiego gadżetu jak deska bambusowa do krojenia. O, właśnie, go eko. Jestem eko, bo używam bambusowych rzeczy dużo. Nawet grzebień mam bambusowy. No i teraz dokonam, nie wiem, czy się mi to uda. Jedną ręką trzymam telefon, a drugą ręką będę ciął. A może w drugą stronę. Próbujemy. Poszło, moi drodzy, poszło. Cięcie poszło. Udało się nam przeciąć. Dokonaliśmy otwarcia. Teraz wypadnie zawartość. Tak, jest to karta upominkowa na stację Orlen o wartości, o wartości, no tutaj nie jest napisane na tej karcie, ale wiem, że o wartości sto złotych. Dziękuję Ci, Sławek. Bardzo dziękuję. I pytanie w związku z tą kartą, moi drodzy. Teraz będzie pytanie. <clears throat> No bo to jest karta paliwowa, wiadomo. Za to można nabyć paliwo do Kadika. I tak sobie myślę, że e, pojadę. Ups, latarka, <laughs> lampka dostała z deski niechcący z wrażenia. E, mam do wyboru trzy miasta w okolicy Cieszyna. To jest Jastrzębie-Zdrój, Bielsko-Biała lub Żory. Napiszcie w komentarzach, do którego miasta chcecie, żebym pojechał na szukanie po śmietnikach złomika. I oczekuję na to w komentarzach i być może jutro się wybiorę. Jutro jest trzydziesty, więc jeszcze nie Sylwester. Jutro bym się wybrał, co? Na takie łowy poza Cieszyn. Dzięki Sławkowi i jego prezentowi, dzięki tej karcie. To sobie zatankuję na Orlenie.
I spełnię moje małe marzenie, czyli pojadę gdzieś poza Cieszyn, pobuszować w paśnikach, poszukać złomu. Także dajcie znać w komentarzach, czy Jastrzębie Zdrój, czy Bielsko-Biała, czy, czy może Żory. Mnie trochę Żory tak nęcą, bo tam dużo bloków, górnicy mieszkają, pralki stare wyrzucają. <laughs> Także dziękuję Ci, Sławek, jeszcze raz, bardzo dziękuję i mam nadzieję, że po prostu zajrzycie do niego na kanał i coś się tutaj zmieni, jeżeli chodzi o tę liczbę subskrypcji. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Dziękuję Wam też za to, że subskrybujecie mój kanał. Mi też się tutaj zmienia coraz bardziej. Dziękuję Wam bardzo za to, że wspieracie mój kanał, że subskrybujecie, że pojawiają się nowi komentujący, nowi widzowie. Bardzo się z tego cieszę i jak już wspominałem, uruchamiam mój kanał, znaczy wznawiam działalność na drugim moim kanale po nowym roku. To taki kanał, wiecie, związany z firmą L R, z suplementami, z biznesem. Teraz kichnę chyba. <coughs> Przepraszam, a tutaj aromat się unosi i troszkę mi działa na ten, na kinol. <laughs> Czy też nos, czy jak to nazwać. Organ taki do wąchania. Dziękuję, moi drodzy, <laughs> za oglądanie mojego filmiku. Dziękuję za ten dobre przyjęcie mojego filmiku porannego. siedemset dziewięćdziesiąt wyświetleń. Bardzo dobry wynik moim zdaniem. Nie jest to coś. Ostatni coś nagrałem trzy dni temu. Ma tysiąc siedemset wyświetleń, a wierzę, że i Sławek z Transportowej Pasji będzie mógł cieszyć się takimi wynikami za jakiś czas. Na razie ma trzy filmy takie i dużo shortów nagranych, także kto lubi autobusy, zapraszam do Sławka. Transportowa pasja. Wszystko od nas zależy, tak? Czy Sławkowi to drgnie do góry i mam nadzieję, że Sławek się rozwinie i będziemy mogli oglądać autobusy w różnych częściach Polski, może i Europy, kto wie. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Do następnego, do następnego. Pamiętajcie, żeby wesprzeć Sławka, <clears throat> żeby było mu miło po prostu.